Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Co się wydarzy? Taki przekaz na tu i teraz, co się wydarzy na ten najbliższy czas, najbliższe parę tygodni, kilka tygodni. I do wyboru trzy karty. Co się wydarzy? Jedyneczka, dwójeczka i niech będzie trójeczka. Dokonaj proszę wyboru. Ok. Jedyneczka, wybór jedyneczki, co się wydarzy u jedyneczki? Już bierzemy talię kart i patrzymy, co się wydarzy u jedyneczki. Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, czyli ono tak, no wiecie, no nie zawsze musi w stu procentach rezonować, mało kiedy tak jest. Ważne, że cokolwiek tam będzie rezonować i może jakaś porada, podpowiedź, wskazówka popłynie, to już będzie mnie bardzo cieszyć. Dobrze. Co się wydarzy u jedyneczki? Co się wydarzy? Co tutaj się wydarzy? Postawisz jakąś granicę, jedyneczko, komuś. Postawisz granicę być może w pracy. Jeżeli czujesz się w pracy, że ktoś przekracza Twoją granicę, że ktoś, no powiedziałabym, jeżeli czujesz jakiś mobbing, jakieś trudności w energii pracy, w zarabianiu, to tutaj coś się będzie zmieniać. Podejmiesz jakąś decyzję. Podejmiesz decyzję i być może będziesz chciał, chciała zmienić pracę. Jeżeli przyjdzie do Ciebie inna propozycja pracy, bez wahania wybierzesz tą drugą opcję, tą inną opcję. W ogóle ja tu widzę osoby, które być może będą chciały w ogóle wyjść ze swojej strefy komfortu i pójść do pracy, zarabiać. Są tutaj też pokazane osoby, piękne duszyczki, które będą chciały coś na zasadzie własnej działalności działać. Może nie taka konkretna własna działalność, może bardziej taka niezarejestrowana działalność, ale jakieś tu rękodzieła, tworzenie czegoś. Jeżeli Ty jesteś utalentowaną osobą, masz w sobie jakiś dar, talent, tworzysz jakieś przepiękne rzeczy, wyjdź z tym do ludzi. Pokaż to, co robisz, ogłoś się, a będziesz na tym bardzo dobrze zarabiać. Co tutaj się jeszcze wydarzy? Jakiś wzrost finansowy. Może nie są to takie wielkie, duże pieniądze, chociaż czuję tutaj dobre wieści na płaszczyźnie finansowej, polepszenie w tej energii finansów. Ja tutaj czuję też zmiany, bardzo mocne zmiany. Może ktoś podjąć decyzję, ok, wyprowadzam się, przeprowadzam się. Może też być taka decyzja u niektórych z Was, ale mocno poczujecie w sobie, jedyneczki, potrzebę y, taką Przebywania gdzieś w energii tej mat-, matka Ziemia tutaj się pokazuje, łono natury i mocne uziemienie. Jeżeli do tej pory brakuje Wam uziemienia, a na przykład czujecie takie poddenerwowanie, czujecie e, jakieś takie dziwne emocje, no to brakuje Wam uziemienia. No to się co, no, no to co się wydarzy? Uziemicie się mocno, uziemicie się mocno i poczujecie, że Wasze czakry zaczęły na nowo być w równowadze, bo tu są zachwiane czakry. Najbardziej jest zachwiana czakra podstawy korzenia kręgosłupa i czakra sakralna trochę ze splotem słonecznym. Niektórzy potrzebują oczyszczenia, a niektórym, niektórym wystarczy tylko mocne uziemienie. Co się wydarzy? Uwolnienie. Zgodnie z prawami ducha możesz osiągnąć wszystko, czego pragnie Twoje serce. Jednak jeśli Twoje szczęście, poczucie bezpieczeństwa czy mocy zależą od kogoś lub czegoś innego, jesteś od tej osoby lub rzeczy uzależniony. Ta więź niczym łańcuch przykuwa Cię do niższych wibracji, trzymając na uwięzi. Poproś anioły, by pomogły Ci przeciąć więzy zbyt mocno łączące Cię z ludźmi, rzeczami lub emocjami. Uwalniając się od wszelkich więzi, uwalniasz się zarazem od wszelkich uczuciowych manipulacji. Dzięki temu odzyskasz swoją siłę i staniesz się autentyczny. Uwolnij swoją duszę wraz z duszami innych. Zrób to teraz. Afirmacja dla Ciebie. Uwalniam wszystkich i wszystko. Moja dusza jest wolna. Widzisz, co się wydarzy. Coś uwolnisz, coś puścisz. I tego Tobie życzę. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. Co się u dwójeczki wydarzy? Już patrzymy. Dwójeczko, a Ty pokazujesz mi się jako osoba, która może zarabiać na swoich darach i talentach. Jeżeli Ty jesteś osobą ezoteryczną, uduchowioną, gdzieś tutaj, no, to może być tarot, to może być właśnie jasnowidzenie, to może być praca z jakąkolwiek energią, no to karty pokazują, będziesz na tym zarabiać. Być może podejmiesz decyzję, ok, chcę wyjść z tymi usługami do ludzi. Jeżeli tak, ok, to jest dobry pomysł, bo tu się pokazuje tworzenie własnego biznesu, tworzenie własnej marki. Tu się pokazujesz jako taka osoba w postaci nowa ja. Ty będziesz nową ja, wejdziesz w energię pełnej obfitości. Tu prosperity na ciebie spłynie. Twoje dziecko, tym dzieckiem może być pomysł twój. To twoje dziecko narodzi się i ten pomysł On się zrodzi i Ty będziesz działać w tym temacie. Co się wydarzy? Mocna obfitość finansowa widzę, sukcesy, polepszenie sytuacji finansowej. Tylko zaufaj sobie, zaufaj sobie. Karty też pokazują bardzo dobra intuicja, która będzie Ciebie dobrze kierować, dobrze Ci będzie podpowiadać w życiu, doradzać. Tutaj pokazuje się stawianie na swój rozwój duchowy. Być może są to osoby, które będą chciały poszerzyć wiedzę, zdobyć wiedzę, więcej, więcej i jeszcze raz więcej, inwestować w to. Róbcie to, nie poddawajcie się, to się Wam opłaci. Ja też tu widzę, że jeżeli do tej pory być może czasami gdzieś tak niecierpliwość u Ciebie odgrywała no, taką ważną rolę, gdzieś z tą niecierpliwością było Ci po drodze, to staniesz się osobą bardziej cierpliwą. Będziesz wiedziała, wiedział, że na pewne rzeczy trzeba poczekać, trzeba uspokoić myśli, emocje i tak dalej. Karty mi też pokazują, że ktoś rozpalał w Tobie taki ogień, ktoś działał Tobie na nerwy. Już nie pozwoli się wyprowadzać z równowagi, tak? Może to być jakaś młoda osoba, może to być dziecko, młoda osoba, jakaś osoba, która weszła w dorosłość, albo osoba, która no, infantylna jest z natury taka, bez względu na wiek, no infantylna i to Ciebie mocno drażniło, już będziesz nad tymi emocjami panować. Mhm. Bardzo tutaj ładnie się pokazało. Pełna obfitość, równowaga, zadowolenie i spełnienie mi się przy Tobie pokazuje. I może też być taka sytuacja, że ktoś do Ciebie się odezwie, napisze, odezwie, kto się dawno nie odzywał, ale Ciebie to zdenerwuje. No ale mówię, co się wydarzy, tak? No dobra. Być może niektórzy będą potrzebowali troszkę pobyć w samotności, sam na sam ze swoimi myślami. Pozwól sobie na to. A co tutaj się wydarzy? Celebracja. Czas, byś poszukał radości, zachwytu i cudów dnia codziennego oraz prawdziwie się nimi uradował. Celebrując zdarzenia i zmiany w życiu, wyrażamy za nie wdzięczność, a anioły radują się wraz z nami. Staraj się świętować wraz z innymi. Wyzwala to ogromną energię, która przyciąga anioły przywołane śmiechem i radosnym nastrojem, udzielają swojego błogosławieństwa. To także okazja, by zacieśnić więzy z bliskimi Ci osobami. Anielska mądrość przypomina Ci, byś celebrował i szanował każdą rzecz w swoim życiu, czy to dużą, czy też małą. Znajdź w tej chwili coś, co możesz uczcić. Afirmacja: celebruję swoje życie. I jeszcze co się wydarzy, być może niektóre panie postanowią coś zmienić w swoim wyglądzie. Fryzura, fryzura, kolor włosów, jakiś styl ubierania się, być może coś tutaj się też zmieni w Waszym wyglądzie zewnętrznym, być może gdzieś parametry w ciele zmniejszą się w obwodzie lub powiększą się, ale z taką korzyścią i radością. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Co się u trójeczek wydarzy? Pokażcie karty, co się wydarzy. No bardzo ładnie, trójeczko. Hmm, tutaj u Ciebie pokazuje się, że co się wydarzy? Możesz dostać pracę, możesz pójść do pracy, możesz otrzymać pracę, możesz otrzymać jakiś awans, możesz otrzymać dobre wieści właśnie na tej płaszczyźnie finansowej czy zawodowej. Osoby, które sprzedają, chcą sprzedać dom, mieszkanie, działkę, nieruchomość, czy kupić, czy dokonać tej transakcji wymiennej, kupno, sprzedaż, zamiana, no to idzie to w dobrym kierunku. Tutaj pozytywne wiadomości do Ciebie idą. Myślę też, że pokazują się tutaj osoby, które będą chciały coś własnego ruszyć. Trochę jeszcze gdzieś blokuje Ciebie strach. Być może myślisz o własnym biznesie, o jakimś dodatku do życia, o czymś, co dałoby Ci dodatkowe finanse. Być może no, tworzysz coś, tworzysz, tworzysz jakieś piękne rękodzieła, albo masz jakąś wiedzę i chciałbyś, chciałabyś się z tym dzielić, coś na zasadzie coaching, mentoring, doradztwo, ezoteryka, albo tworzysz coś manualnie, może jakieś piękne korale, łańcuszki, może coś szyjesz. To karty pokazują, idź z tym do ludzi, idź z tym, zostaniesz, dostaniesz ogromne wsparcie, dostaniesz bardzo dobre finanse, ludzie Ciebie docenią za to. Zaprzestań zamartwiać się, bo Ty się w tym księżycu zamartwiasz, Ty tworzysz lęki, obawy i strach, a bo jak mnie ludzie odbiorą, a bo będą mnie oceniać, a bo nie będzie klientów. Nie rób sobie tego. Wyjdź z tej strefy komfortu. I mam wrażenie, że Ty to zrobisz i Ty wyjdziesz i ja tego Tobie życzę. Będziesz mieć powody do satysfakcji z siebie, do zadowolenia, do, do takiego Poczucia, okej, udało mi się, czuję się w końcu stabilna, stabilny w życiu. Bardzo tu pięknie. Tutaj jakieś takie stereotypy, strachy, to runie, to się rozpadnie, bo to nie ma solidnego fundamentu. To tylko na chwilę było, żeby Ciebie ograniczało, ale mam nadzieję, że po tych słowach zmotywujesz się do działania. Ruszaj naprzód, nie poddawaj się, dokonaj wyboru. Wybierz, bo tu chodzi o pracę, o finanse, o Twoją stabilizację finansową, życiową. Przed Tobą są zmiany. Piękne zmiany. Zmiany są w Twoim życiu nieuniknione. Jedyne, co możesz zrobić, to po prostu spowalniać te zmiany, zatrzymywać je poprzez swój strach, poprzez y, swoje zniechęcanie się. Nie rób sobie tego. To już za długo trwa. Ruszaj naprzód. I co się wydarzy? Ruszysz naprzód. Podejmiesz decyzję. Poczujesz, jeżeli Ty tą decyzję podejmiesz, a każdy z Was będzie wiedział, o co chodzi i ruszysz w tym kierunku, o którym myślisz, to powiesz, kurczę, dlaczego, jak ja byłam głupia czy głupi, że ja tak się nad tym zastanawiałam czy zastanawiałem. Przecież ja czuję się, jakbym wygrał czy wygrała los na loterii. Przecież to mi jest przeznaczone. Więc działaj. Okej. Okay. Co się wydarzy? A niech będzie ta karta. Czekajcie, odłożę. Introspekcja. Anioły radzą, byś znalazł ciche miejsce, by pomedytować i wejrzeć w siebie. Teraz jest czas, byś z dystansu przeanalizował swoje życie. Poświęcenie odrobiny czasu tylko dla siebie pozwoli Ci otrząsnąć się z życiowych wyzwań, zastanowić się co dalej, zebrać siły i przygotować się na następny etap w Twoim życiu. Zaglądając w głąb siebie, uświadomisz sobie swoje uzdolnienia, wewnętrzną siłę oraz mądrość. To czas uzdrawiania. Wycisz swój umysł i emocje. Poproś, by Twój anioł otoczył Cię swoimi skrzydłami, dając bezpieczne schronienie, w którym możesz odpocząć. Teraz możesz wysłuchać swojego anioła, który daje Ci inspirację i prowadzi we właściwym kierunku. Afirmacja: znajduje czas i miejsce tylko dla siebie. I to też się wydarzy. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam Was.